Podczas trzydziestego Festiwalu Mediów Człowiek w Zagrożeniu prezentujemy trzynaście najlepszych polskich reportaży, ale oprócz oglądania zachęcamy do rozmawiania i poznawania tych autorów reportaży. Jest z nami Bożydar Pająk, autor reportażu Popytka. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za przedstawienie. Ja się cieszę, że znalazłem się wśród tych tak zwanych najlepszych reportaży, ale myślę, że pracą reportażysty jest to, żeby rejestrować rzeczywistość, więc najlepsza, najlepsza jest historia i najlepsi są ludzie, a my tylko używamy kamery wobec tych osób, żeby powiedzieć te najlepsze historie.
Kiedy usłyszałem o tym, że pojawi się na festiwalu reportaż o Czeczenach, to pomyślałem, że to będą historie już po latach rodzin, które osiadły, są szczęśliwe. Okazuje się, że tak nie jest, ale przede wszystkim, co najmocniejszą było emocją po obejrzeniu Popytki, przynajmniej dla mnie, było to, że osoby, którym potrafilibyśmy wszystko wybaczyć, bo przeżyły wojnę, przeżyły ogromne upodlenie też związane z wielką podróżą, również problemami z przejechaniem przez polską granicę, chcą się dzielić dobrem i są bardzo szczodre w tym, z wielkim uśmiechem na twarzy. I z czego to może wynikać?
Ja myślę, że to jest też dosyć strategiczne. Ja nie twierdzę, że to jest, że to jest robione interesownie, ale na pewno dobro, robiąc dobro, powodujemy, że dużo łatwiej nam zaprzyjaźnić się z innymi. I dzieląc się dobrem, my też gdzieś tutaj, ja mówię my, ale tak naprawdę chodzi tutaj o te matki czeczeńskie, one sobie tutaj wydeptują swoje ścieżki, one zaczynają być częścią Polski po prostu, częścią tego środowiska, które mieszka w domu starców, czy środowiska osób w kryzysie bezdomności, czy chociażby środowiska dziennikarskiego, które już jest bardzo mocno zaprzyjaźnione i rozpoznają te osoby, które są podopiecznymi Mariny Huli. Więc ja myślę, że po prostu to jest taki sposób na wsiąknięcie w tą polską rzeczywistość, bo tak jak to było pokazane w, w, w reportażu, zarówno osoby potrzebujące, do których docierają matki czeczeńskie, jak i same matki szukają tutaj swojego miejsca, więc to jest ten, ten wspólny mianownik, który łączy tych bohaterów.
Bohaterów łączy przede wszystkim niezwykła postać, bardzo energetyczna pani Marina, która ma w sobie tą chęć pomagania, ten wewnętrzny imperatyw, który też nie jest, nie wynika z działalności w żadnej organizacji pozarządowej. To mnie też mocno zaskoczyło.
Ja myślę, że to zainteresowanie losem matek czeczeńskich też wynika z, i nawet nie myślę, tylko jestem o tym przekonany, bo nawet Marina o tym mówiła, wynika z faktu, że Marina sama szukała tego miejsca dla siebie w Polsce. Jest to nieprawdopodobna postać, jeżeli gdzieś ktoś z widzów wpadnie na trop jakiejś zbiórki czy akcji, w której właśnie uczestniczy Marina, to musicie poznać tą, tą, tą panią, dlatego że ona jest fenomenalna. To jest taki wulkan energii. Jak ja do niej dzwoniłem, wyobraźcie sobie, przez, przez telefon, to musiałem najpierw wysłuchać jakiejś historii, która się zdarzyła w tym tygodniu. Opowiadała, że jakiś pan przyniósł jakiś, jakiś da, podarunek, jakieś dobro z tego wynikło, później mi śpiewała o tym, naprawdę, bo to jest, to jest taki, to jest taki wulkan energii, a z drugiej strony taki zlepek tych wszystkich artystycznych form. Ja myślę, że jakby trzeba było, to Marina by jeszcze wytańczyła to, co chcę powiedzieć, więc naprawdę jest to taki fenomenalne zjawisko. Bardzo się cieszę, że mogłem poznać Marinę i cieszę się, że ten reportaż powstał. Ja też przeżyłem subiektywnie i, i tak egoistycznie patrząc fajną przygodę, poznając tych ludzi, więc dlatego też cieszę się, że, że, to, że Popytka powstała.
Pani Marina, o ile dobrze doczytałem, była też kiedyś doradcą do spraw nauczania dzieci cudzoziemskich przy Ministerstwie Edukacji Narodowej. Stąd chyba ma łatwość nawiązywania kontaktu z Czeczeńcami w tym wypadku. Sama ma korzenie białoruskie.
Tak, tak, dokładnie. No na pewno, na pewno ta multikulturowość Marinie pomaga w tym wszystkim i jest w tym autentyczna. Ona jest częścią tamtego środowiska, więc jest jakby swoja dla, dla czeczeńskich mam i jest częścią środowiska polskiego, bo zna język, bo potrafi się tutaj poruszać w kwestiach urzędowych, bo jest bardzo rzutka, bo jest bardzo zaradna i potrafi przede wszystkim wychodzić z sprawy. Potrafi zjednoczyć sobie ludzi, ma wielu przyjaciół i, i to jest jej siła, ten, ten potencjał, który też wynika z tej multikulturowości, jest otwarta na inność. I to jest właśnie jej siła.
To dzięki pani Marinie powstał ten spektakl, od którego rozpoczyna się reportaż?
To znaczy na pewno, nie wiem, kto tam był inicjatorem, ale na pewno Marina, jestem przekonany w stu procentach, że też zinicjowała to przedsięwzięcie i na pewno spajała to towarzystwo i mobilizowała mamy, żeby, że w tym, żeby w tym przedsięwzięciu wziąć udział, bo to jest też dla nich sposób na pokazanie się, hej, my tu jesteśmy, chcemy być częścią tego waszej, waszej, waszej społecz-, naszych społeczności, chcemy być częścią tej rzeczywistości polskiej. I Popytka po to też powstała. Ja mówię tutaj też o, o tym spektaklu, żeby pokazać o swoich losach i żeby pokazać, że jesteśmy tutaj. I to ma swój sens.
Co to był za spektakl?
Mówimy o, o treści, tak?
Tak, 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 bo, bo tego, tego pytam o coś, czego nie ma trochę w reportażu, tak?
No my tam opowiadamy o... Tak, tak, dlatego, że ja chciałem pokazać z racji tego, że for, forma, formuła dwudziestoczterominutowa ogranicza trochę, nie, nie mogła z tego powstać taka opasła baśń, która gdzieś tam, którą bym opowiadał przez, przez półtorej godziny, film pełnometrażowy. No, musiałem tylko zaznaczyć ten spektakl. Spektakl opowiadał głównie o losach tych poszczególnych mam, o losach kobiet, czyli że to była przemoc domowa, co jest właśnie zaskakujące, bo jak sobie myślimy o czeczeńskich uchodźcach, to pewnie od razu przychodzi nam na myśl reżim Kadyrowa, który, który tak, którego macki też docierają do Europy niestety, ale to też są i, i chyba przede wszystkim matki, które uciekają przed przemocą domową, dlatego że w tym społeczeństwie konserwatywnym, pełnym jeszcze tych zasad patriarchatu, tam nie ma do kogo się zwrócić. Ja słuchałem historii, kiedy tak naprawdę policjanci odmawiali gdzieś tam interwencji, bo sorry, to jest wasza sprawa, bo przecież ojciec rodziny jest, no ale ojciec rodziny w tym przypadku jest oprawcą, więc tak to tam działa według relacji.
W Pols- Polsce głowami rodziny są matki, które dbają o swoje dzieci i to są, to, to jest często po, po kilka pociech w takim gospodarstwie domowym, ale jest, tak jak mówimy, ta chęć szerzenia dobra nie tylko wśród podopiecznych domu pomocy społecznej, ale także praca z osobami bezdomnymi. Pan Kazimierz, który pojawia się w reportażu, to właśnie jedna z tych osób.
Tak, dokładnie. I to było fenomenalne. I tam jest też taka scena, że wchodzimy do pustostanu i to mnie strasznie zaskoczyło, bo w reportażu jest piękne to, że często dzieją się rzeczy, które są totalnie niezaplanowane i byliśmy gdzieś tam pod jednym z centrów handlowych w Warszawie i nagle Marina oczywiście w swoim stylu biegała na boso gdzieś tam w tej fontannie z dzieciakami i nagle gdzieś tam wykonuje telefon, mówi, a za chwilę do ciebie przyjdziemy i poznaliśmy jeszcze jednego bezdomnego, który mieszkał tam ze swoją partnerką, zresztą, o ile dobrze pamiętam, Białorusinką, i poszliśmy tam, do, do, żeby ich odwiedzić, bo Marina mówi, chodźcie. No i poznaliśmy tych ludzi i to było takie niewiarygodne, że tak naprawdę ona wszystkich tam gdzieś tam znała, tutaj w jakimś pustostanie, tam gdzieś na jakichś ogródkach działkowych i ci ludzie się wymieniali taką serdecznością, zaprosili nas do środka, nic tam nie mieli, ale jakoś specjalnie nie wstydzili się pokazać tego, w jakich warunkach mieszkają, dlatego że oni po prostu ufali Marinie i znowu pojawia się postać Mariny, która spaja to towarzystwo i która tak naprawdę jest pretekstem i, i, i inspiracją do tego, żeby dzielić się właśnie tym zaufaniem i dzielić się tą życzliwością.
W całym reportażu przebija się duży ładunek emocji, tych pozytywnych, miłości. Pojawiają się też dzieci, które głosu nie zabierają. Właściwie w jednym wypadku, kiedy Młoda dziewczyna czyta po polsku, czyta pięknie. Jak miałeś kontakt w czasie pracy nad reportażem z dziećmi, jak dzieci odnajdują się w Polsce?
Bardzo dobrze. No często te dzieci pomagają mamom po prostu, dlatego że lepiej znają język polski, więc no to jest też taki argument właśnie, żeby jednak ta zgoda na pobyt tutaj została udzielona, że te dzieci już chodzą do jakichś szkół, że mają przyjaciół, że znają tutaj już to środowisko, że są u siebie. No i właśnie jak poznawałem tę historię, to faktycznie te dzieci odgrywają w tych historiach tutaj już w tym, w tym takim wątku polskim dużą rolę, bo one są tutaj już u siebie, bardziej niż te mamy nawet, które żyją tymi swoimi dramatami, a dzieci w większości już tutaj głową są w Polsce wśród swoich znajomych, właśnie w przestrzeni, gdzie się czują bezpiecznie, jest im dobrze.
Często w reportażu telewizyjnym mamy do czynienia z interwencją. Tutaj tej interwencji nie ma, ale ja od razu przypomniałem sobie kilka faktów. Ponad dziewięćdziesiąt tysięcy Czeczeńców przewinęło się przez Polskę. Mieszka w naszym kraju dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy osób. I autentycznie byłem przekonany, że oni są już tutaj u siebie, że mają dach nad głową, że nie muszą czekać na ten list, o którym jedna z bohaterek mówi. Czy ty się jakoś orientowałeś, dlaczego oni tak, tak długo czekają na to, żeby poczuć się w Polsce jak w domu? Pani Marina wspomina o tym, jak te Czeczenki do Polski trafiły. No to był rok dwa tysiące siedemnasty, kiedy koczowały w Brześciu. Więc to są trzy lata.
To znaczy na pewno same procedury w, gdzieś tam przyznawania tych zgody, tych zgody na pobyt, czy humanitarny, czy, czy udzielenie właśnie tego statusu uchodźcy są czasochłonne. To wynika z różnych przyczyn, które są też trudne do odgadnięcia. Na pewno to jest kwestia prześwietlania tych ludzi, sprawdzania historii. To też nie jest łatwe, prawda? Bo wiele rzeczy to, to jest kwestia zaufania i wiary w historię, którą przedstawiają, bo nie wszystko jest udokumentowane, wiadomo, no trudno dokumentować coś, co się dzieje gdzieś tam w Czeczenii. Ale z drugiej strony no, pewnie też jakaś tam niechęć do, do, do ludzi, którzy przybywają z kraju, gdzie religią panującą jest islam i jest to jakby inny, inny kontekst kulturowy, więc, więc na pewno nie mają pod tym względem łatwo.
Ja zapytałem, bowiem znam twoją twórczość, że, że zajmujesz się często właśnie tematami związanymi z problemem uchodźczym również na świecie. Zresztą na Festiwalu Mediów Człowiek w Zagrożeniu już można było oglądać twoje materiały. Te materiały też można oglądać w internecie, co w dobie pandemii jest bardzo ważne.
No dokładnie. No, mam nadzieję, że jeszcze ludzie mają energię, żeby patrzeć na ekrany monitorów i jeszcze szukać tych treści w, w, w internecie, kiedy i tak wszystko gdzieś tam muszą właśnie załatwiać, organizować i, i przygotowywać właśnie korzystając z ekranów. To na pewno będzie ciężka przeprawa, pandemiczne realia, ale to jest temat na inną rozmowę pewnie.
To gdzie oglądać wartościowy reportaż Bożydara Pająka w internecie?
Jeżeli ktoś chciałby sięgnąć do tych moich wcześniejszych reportaży, to na przykład Popytka jest na V O D T V P, inne reportaże też przygotowałem, na przykład to jest jeden też z moich ulubionych tematów historii Amina, Syryjczyka, którego losy śledziłem jako zresztą mój przyjaciel od momentu, kiedy żyli pod ostrzałem, kiedy spadały bomby, my rozmawialiśmy wtedy, nagrywaliśmy wywiady, ja zbierałem ten, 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 ten materiał dość długo, bo chyba nawet to trwało rok. I to jest, z tego powstał reportaż krótki do magazynu Ekspres Reporterów, później film Sagat Admin, Sadakat Min Bulanda, dłuższy materiał, który można zobaczyć na V O D Onetu, czyli V O D kropka P L. Oczywiście też proszę szukać informacji na temat moich działań i zapraszam serdecznie. Ja prowadzę taki kanał reporterski na Facebooku. Nazywa się to Repospolita, Reportaż i Rzeczpospolita, tak sobie wymyśliłem taką grę słów. Więc zapraszam na Repospolitą, tam są urywki materiałów, nad którymi aktualnie pracuję, jest dużo takich ciekawostek. Ja się cieszę właśnie tym moim takim lifestylem reporterskim, bo jak się jest reporterem, to się nie wychodzi z pracy. Zresztą co widać, jest sobota dwudziesta, ja siedzę w biurze, w moim małym studio. No i tam można się dowiedzieć, tam można skomentować, tam można skrytykować, także zapraszam serdecznie.
Ja do tego zaproszenia dołączam i dziękuję za rozmowę.
Super, bardzo miło było porozmawiać i cieszę się, że zakwalifikowałem się do, do, do festiwalu. Dzięki piękne.